Jasne.
No co tam, mordko?
Siemanko, jak po walce?
To tak jak i przednie, no wiesz. Normalnie, no co, no cieszę się, że wygrałem. Jakbym przegrał, to też by się chuj stało tak naprawdę. Liczyłem, powiem szczerze, że na bardziej wymagającą walkę i na to, że mi się chłopak bardziej postawi. Że podejmie bardziej rękawice. Wydaje mi się, że kurwa, no psychicznie przede wszystkim tę walkę wygrałem, nie? Bo umiejętnościami co ja kurwa umiałem, no wszystko co umiałem, to pokazałem tam, nie?
Ale pokazaj...
<laughs> Mógł pójść po nogi, <laughs> wiesz.
Ale przede wszystkim pokazałeś serducho.
Nie, no robiłem tak, żeby się nie zmęczyć, co wszystko kontrolowałem, wiesz. Nie pokazałem serducha, bo raz go trafiłem i powinienem serduchem, powinienem go dopierdolić, ale zrobiłem to kunktatorsko, <laughs> kurwa, nie, wiesz, wyczekałem go, poczekałem na jakiś tam kolejny, wiesz, kolejną szansę, aż się w końcu po jednym prawym przewrócił, bo raz go trafiłem jeszcze raz, wcześniej, nie?
Ale bonus widziałem tam protestował mocno.
A co on mógł protestować? No kurwa, przewrócił się i skulił się w kłębek, no słuchaj, no jakbym tak przegrał, to nie protestował, kurwa, wziął to z pokorą ten wynik na klatę i tyle, przecież to jest zabawa, nie? To jest, nie oszukuj się, to jest zabawa, kto o tym będzie pamiętał za tydzień, nie?
Co? <laughs> I co dalej teraz będziesz kontynuował rzucanie palenia, czy nie?
Nie wiem, mordko, nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Chciałem delikatnie sobie, wiesz, zrobię sobie coś tam sportowe jakieś rzeczy i wiesz, i jakiś tam sport delikatnie pójdę nieco bardziej, nie?
Ale widziałem na Insta, że Marek też coś tam ostatnio trenuje.
Marek też coś tam trenuje, no zobaczymy.
Czyli co, braterska walka?
No nie, no w sumie z bonusem mógłby wyskoczyć.
Marek?
Mhm.
No ale to po co jakby znowu wygrał?
Morus by wygrał czy bonus?
Nie no, Morus by wygrał.
Myślę, że powinni spróbować, nie? Tak mi się zdaje.
A może jakaś walka 2 na 2?
Nie wiem, kurwa, czy...
Ty.
Słuchaj, ja w ogóle rozważam to, czy będę brał w ogóle dalej w tym, kurwa, udział, czy coś, czy mi się opłaca, muszę siąść z kalkulatorem i policzyć, kurwa, ile pieniędzy straciłem, ile zarobiłem i, kurwa, zobaczyć bilans za to, nie? Wiesz, to, że nic nie robiłem i trenowałem, nie? Kurwa, no wiesz, dwa treningi dziennie, rano trening, potem spanie, potem znowu trening, wszystko polewałem, więc wiesz.
Czyli można powiedzieć, że przyłożyłeś się do tego jak prawdziwy profesjonalista.
Nie no, nie zrobiłem całkowicie, bo mi tak, miałem coś z ręką, miałem coś, kurwa, do tej pory mam coś ze śródstopiem, miałem tutaj z kontuzją w ogóle. Cały czas mi napierdala coś, nie wiem, czy nie mam złamanej kości śródstopia, tak wiesz. Nie szedłem z tym do lekarza, bo chciałem, żeby ta walka się odbyła. Nie chciałem, żeby ktoś mi zarzucił, że kurwa przestraszyłem się coś, nie? Wiesz.
No za chwilę byłoby mówienie, że nasrałeś zbroję.
No dokładnie, dlatego wyszedłem z kontuzją i nawet miałem tego, jak przegram, miałem tego nie poruszać, wiesz, w ogóle, nie? W sumie tam była taka adrenalina, że nie czułem.
No dobra, plany prywatne, co teraz?
Melanż, no co teraz, no. Miał być pierdol i wakacje, to będą wakacje bez pierdolu. <laughs>
No to co? No to w takim razie trzymam kciuki, żeby wszystko się układało.
Dzięki, mordeczko. Pozdrawiam też panią operator. <laughs>